Yy, Turbox. No dobra, nie zdążyłem wziąć ulepszeń do Turboxa.
Crowded, hi.
Okej. O, hej!
No cztery toolboxy. Ja mam na szybsze...
Jak wszyscy, to wszyscy.
Na...
Okej, to po pierwsze mój.
Ja mam szybsze naprawianie.
O, ktoś wziął na więcej skrzynek.
Ja.
No, ojej.
Dobra.
O, farma.
No, wywaliło mnie samą górkę, oczywiście, standard, nie? Od razu nie mnie widzi, nie?
No ten, który streamuje, to musi być najbardziej zauważalny, no. Halo. Halo. O, świetnie!
Kurde, ale lagi mam. Piwnica jest... Małym jest, jakby co, nie?
A kto jest mordercą?
O, już gościu wyszedł tamten.
Okej, zniszczyłem mu jeden hak i będzie szedł w moją stronę.
Serio?
To przez tego mordercę. To morderc.
No zawsze... Zawsze jest wina po stronie mordercy, nie?
No tak, bo to on lobby zakłada, no.
No, znowu mi kurde laguje.
Dobra. Co z tego, że mówiliśmy, że nie robi... A dobra, odciągnie go troszeczkę. Tu jest akurat skrzynka, ja rozwaliłem.
Wiesz, o, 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 ale lagi, ja pierdzielę. Wiesz co, ja chciałem na dziewięćdziesiąt dziewięć, ale akurat nie...
No nie udało się.
W... No wtedy nie, że wtedy skillcheck mi wyskoczył.
Kurczę, mogę no zebrać skrzynkę, może byłoby coś dobrego.
Tu mam skrzynkę.
Wrócić się?
A, to właśnie obok ciebie, wyszedłem z piwnicy, tam jest zielona apteczka.
O, welcome, welcome. O, idzie, idzie, idzie.
Drugi hak mu robię na górce. Bardzo ryzykowny to jest hak.
E, odciągniesz go, bo on idzie za tobą, bo on widzi, jak biegniesz.
No idzie, idzie, idzie. A.
O, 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 dobra.
Poszedł drugi hak.
To wiesz co?
Dziab.
Ty go zajmij, a ja zniszczę hak, który on ma w pobliżu.
Okej, ale chyba mnie zgubił.
Proszę, w balonie był hak.
Zgubiłem go.
Nie ma tego haku, dziwne.
Zgubiłem go. Więc uważaj.
Robiłeś go?
Zgubiłem go, więc uważaj.
A właśnie zniszczyłem mu hak. O, idzie.
O, zrobiłem kółeczko. Ile haków masz na koncie?
Ja?
No, ty.
Ja chyba zaraz zdechnę, wiesz?
Ale ile... Ile zrobiłeś haków?
Ile? Trzy albo cztery nawet.
Cztery, no, a ja dwa, czyli sześć zrobione.
No. Ale go pięknie robiłem. Dobrze idzie. Bo ja go zostawiłem tam.
Według moich danych albo nie, albo nie ma w ogóle haków, albo został może i jeden.
Nie, właśnie.
Zmieniłem na nowy.
Bo tu, nie, tu jest też nowy, bo ten... Yy, otworzy...
A przecież w domu?
Skrzynkę otworzyłem. Nie, obok.
A.
Znaczy, obok, yy, obok piwnicy, o.
Tworzyłem trzy skrzynki.
Okej, to ja już robię generator, zrobiłem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, żeby go zmylić. Mam tutaj hak.
To niczego. Ile macie genów zrobionych?
E, Gen, gen jest jeden na dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Jeden.
O, idzie do mnie.
Jeden.
Idzie, idzie.
Jak przestanie iść, to mów.
Ja naprawiam gena obok tego. Yy, piwnicy.
Obok piwnicy?
Tak.
To jak... O, widzę cię chyba. Widzę, widzę, widzę cię. Skończyłeś?
Co?
No dziewięćdziesiąt... Nie, dobra, to już pomagam ci.
Yy, ten. Wojgroch, nie chcesz się pozbyć kart?
Jakich kart?
P B D? Bo masz trzy. Chcesz grać? Czy cię zabiją, to wbij tam, to pogadamy.
Czekajcie, generator.
Kuźwa, nie widziałem go.
Ja cykam.
Czekasz?
No.
Idzie do ciebie.
O, ale lagi, ja pierdzielę. O, ale tepa. Dzięki lagom chociaż go zgubię.
Czekaj, o, jaki taktyk. Idzie do ciebie, no okej.
On ci dalej goni, czy zgubiłeś go?
Co? Te, ten generator nie był robiony?
Który?
Ten, który właśnie uderzył cię przy nim.
Masz selfcare'a?
Serio?
Nie.
Wojgor ma...
Ja nie mam selfcare'a. Nie.
No to stój. Stój. No biegnę za tobą. Bo ja widzę ranę, całą mapę i cię znalazłem, nie?
Okej. Wcześniej ja ten wziąłem, po prostu wyjąłem apteczkę z tego.
Mam, mam empatię, nie?
No. Mówię, że wziąłem apteczkę wtedy z piwnicy i się uleczyłem. Czekaj, aż Dio dojdzie do swojego.
A ja muszę ten.
Ja nie, nie wiem, gdzie on jest, nie?
On musi odejść od mojego generatora.
No to poszukaj.
Okej, mam.
O, słyszę killera.
Ja tu jest ledwo chodzący.
O, idziesz?
No
Czekaj, killera słyszę.
Dobra, Wojgroch.
szukam, no.
Czekaj!
Tykamy.
No jak on mnie widział?
Okej. Powiedz ci, kiedy się zostawi. Mam ostatni generator, który będę zaraz cykał. O, jest... No nie, no Dio, proszę cię, błagam cię.
O.
Wal, walałem go z palety. Już odchodzę i nagle on jest przy mnie.
A, i on, on się przybliżył tym, że cię walnął. A on cię nie bierze na ramię?
Nie. Nie wiem, co on robi.
Co robi, gdzie jest?
On szuka ten, on szuka, czy jest jakiś hak w pobliżu. Ja otworzę jedną bramę i idę cię ratować, Dio.
Chyba jest. W pobliżu hak.
Jest hak?
Nie wiem.
Jest w pobliżu hak?
Idzie w te... Nie wiem, idzie w te rejony, nie wiem po co. A patrz, odniósł mnie, no.
On się będzie sam bawił.
Tak, to ja drugą otworzę.
No i otworzyłem bramę.
Dobra. Ja jestem przy drugiej, jak widzisz ten, to chodź do, do bramy. Z Dia.
Podniósł? Nie, on się będzie wiglował, a my będziemy się- a ja cię uratuję, żebyś nie padł mi na jeden cios.
Jakby co... Nie się... O, Dio, dawaj, to jest otwarta ten, otwarta brama.
Gdzie ty jesteś?
Ba.
Dio, gdzie ty uciekałeś?
Czekaj mu chyba.
A, tu jesteś. Okej.
To uleczcie się, tam dostaniecie tam punkty za heala.
Ale chyba tu idzie. No idzie tu.
Uciekajcie. Szybko.
Ła, ledwo. Poszedł.
Ty nie zauważył mnie.
<laughs> Nie, nie ryzykuj.
Udało się. No, no się udało, nie? Dobrze, hakiem podnieść.
Wojgrek, wychodzisz? Bo ja czekam na ciebie, czy wyjdziesz, czy nie. O, okej.
<laughs> Gdybyś to widział. Tam była.
No i bardzo dobrze, chociaż mnie nie zauważy w trawie. O, jestem na górce. Dobra, to rozwalę mu ten gark... Gark, tak. Gark mu rozwalę, tak? O nie, znowu!
No, znowu piła.
No, piła.
Znowu ten sam chyba.
Nie, to jest inny gość już.
O kurczę. Teraz mi to mówisz?
O, tu zamknięte okno, o kurde.
No już mnie widzi? No pewnie, że mnie widzi.
No. Pewnie, że cię widzi. No nie.
Ale zgubił mnie.
No bo poszedł do mnie właśnie.
Idzie gdzieś do mnie. Albo do mnie.
Nie do mnie, bo ja właśnie hak zniszczyłem.
Nie, nie do mnie. Żółta latarka, ej tam.
Już pędzi, kur.
Piwnica jest... Piwnica jest w takim długim domu, jakby co.
Chyba jestem obok niego właśnie.
To kurde, poszedł z tej strony, no. Kurde, walnął mi przez okno, przychodziłem, no.
Uuu.
O, blisko tej piwnicy.
Ten ból, co nie?
O, żółty toolbox.
No nie.
Fajnie.
Koch.
No i on cię zaraz puści.
No, na hak mnie puści. Iron Gas to ma tak na jedynce, może dwójce maksymalnie, nie większy.
Ej, on stoi kampi przy tobie?
Na razie z piłą tu chodzi, bawi się, przy mnie, kampi chwilowo.
Nie wiem, czy mam cię...
Kamp, na razie kamp.
Hmm. Sorry, bro.
Kamperek. Nie wiem, co wy robiliście z nas, naprawdę jeszcze nie wiem, co się plątali.
Dobra, to
A, widział mnie!
Co zrobić? Jak żyć, panie?
Dajcie! Paleta, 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 paleta.
Oj, on co ma?
Paleto!
O, toolboxa. Jakby co, żółty toolbox podobno le, le, leży.
O, chyba ćpałeś!
On ma tylko Iron, Iron Glassa na jedynce tylko ma. A tu wziąłeś mgłę.
A to chyba ten sam.
pięćset punktów, dobra.
Żółty powiadasz, tak?
Zgubiłem go!
Ten Miro, on ma tylko jeden, jeden tylko perk ma, nie?
Zgubiłem go!
A może jednak nie?
Nie ma żadnego tego toolboxa.
Podobno powinny leżeć żółty.
No chyba, że nie, to umarłeś. Gdzieś tu.
Ale mam wpierdziel. O, już mnie... O, proszę bardzo.
Two thousand years later.
No i czym się chwalisz, ko? O, już pędzi, żeby się pochwalić, że za- powiesił mnie na hak. Ta?
No.
Nie wierzę w tego idiotę.
Ale...
Nie wierzę w tego idiotę.
Na górce to nie było Wojtek.
Ja pierdzielę.
Wiem, ale nie.
Nie wierzę w to. Pobawimy się w ganianego. O nie, klocki Lego.
No, chamie. Chciałem ten, myślałem, że walnę. Ale to jest, jest non stop jakby bym, jakbym był obok tych, tych murów. I wokół, wokół tej, tej, nie wiem, latam wokół i nie mogę żadnych, nigdzie uciec.
A, pale... A. O, a nie, to nie ta mapa, <laughs> okej. No i ci zaraz powiesz, tak?
No, co jest?
Wytłumacz mi ten kabaret, to ja nie wiem.
Serio.
A najgorsze jest to, że kile się bardzo dobrze szybko pozbiera.
A się bawię z tobą, nie?
No już masz maksa, no.
Puść mnie, typie.
No, piętnaście tysięcy masz, no to już się niczego nie masz co bać.
No.
No ale ja miałem ten, dwa na hita ten, geny. Prawie to zrobiłem. No nie, ham jeden. Od razu, fajnie, jeszcze od razu, czemu od razu?
To gdzieś się barangi chyba nie stracisz.
Ostatni gracz tak zawsze ma.
No ale z czego tu się cieszyć?
Niewidzialnym.
Już to wiesz?
No co no?
No bo ten, bo szmaty na, ten na haku, to wiesz.
Tak no.
A, ale od razu przy... A,
Tak go biorę z... z...
Gdzie są haki dla mojej...
haki.
No.
Szukam haków, o, widzę w, w odległości haków.
Kurde!
Nie chrzań. Nie chrzań.
Coś ten gen robi?
Nie! Idioto ty, dlaczego przychodziłeś w... Nie. Nie pier... Nie, nie, nie. To się nie dzieje. O, patrz jaki nauczony.
Jak ja toolboxa otwierałem, nie? Kiedy on mi przyłapał.
Ale mam wpierdziel.
No, w pierdzie, bo nie mam tutaj palet. No. I tyle po mojej akcji ratunkowej. Chodź tu, cwelu.
Złamany klucz, nie?
Kurde, ale prawie walnął, gdyby nie pomylił się. Ale to było dobre.
Ale to było dobre.
To było naprawdę dobre.
Zmienię skrzynię jest zielony, załamany klucz, nie?
Zielony.
On cię gania dalej?
No goni, a co on ma robić niby innego? Nie wiem. A co ty myślałeś, kurde, że tu zostanę? Uuu!
Śmierć frajerom.
Poszedł se. Okej. To już zwrócił się. Jest...
Ty, Dio, kim jesteś?
Jakbym mógł się uleczyć.
Teraz mnie złapie, to już będzie... O, już teraz wrócił, widzę, nie?
Co tak?
No, no zajebiście, dzięki. Ci co naprawiali. Mam Wigla.
O nie, o nie, weź mi tego kobieto nie rób.
O nie. Ja z nią, jak ja biegałem z tym typem, no to zrobiliśmy kilka genów na strzała. Dwa czy tam trzy.